Osoba pomiędzy trzynastym a osiemnastym rokiem życia posiada ograniczoną zdolność do czynności prawnych. Co to oznacza? Po pierwsze, w drobnych sprawach życia codziennego może zawierać ważne umowy. Po drugie, taka osoba może zawrzeć umowę, przy czym jej ważność jest warunkowana uzyskaniem zgody przedstawiciela ustawowego. W praktyce oznacza to, że jeżeli zawieramy umowę z taką osobą małoletnią, niepełnoletnią powyżej trzynastego roku życia, to musimy dla jej ważności uzyskać zgodę przedstawiciela ustawowego. Zgoda ta może mieć charakter wtórny, czyli najpierw zawieramy umowę z małoletnim, potem uzyskujemy zgodę. Na przykład przyjmijmy, że taka osoba posiada własność pojazdu, nie wiem, motocykla. Zdecydowała się na jego sprzedaż. To osoba kupująca, która zawiera taką umowę z niepełnoletnią osobą, może podpisać tą umowę, może zawrzeć w sposób ważny tą umowę, natomiast do ostatecznego przeniesienia własności będzie potrzebne potwierdzenie przedstawiciela ustawowego zawarcia takiej umowy.